Biała była prawdziwą gwiazdą, ale kiedyś poleciała po parcie i spadła na ziemię. Poznała nowych, wspaniałych przyjaciół.
Hello, to moja piaskownica, a nie jakiś cyrk.
Nie podchodź do mnie! Masz pchły!
A pchły, błagam!
Laski o nas gadają.
Razem odkryli, czym jest prawdziwa odwaga
Choroto! No co, macie dość? Macie, macie, macie dość, frajerzy? Braci!
i jej konsekwencje.
Zostawcie ich! O!
Przyjemnej podróży, kundle!
Ale kiedy rząd docenił ich potencjał,
Wasza przeszłość nas nie obchodzi. Obchodzi nas wasza przyszłość i przyszłość tego kraju.
Przepraszam, ale mam taką...
Nie macie wątpliwości, kadecie.
ich życie zaczęło się obracać wokół jednego celu.
Wiesz, co ci powiem? Zaczyna mnie to wciągać. Jeśli ktoś ma polecieć, to tylko ja.
Nie pozwolę wam się pokonać!
Razem zdadzą egzamin z życia.
No dawaj, ocknij się!
To wy sobie wygrywajcie, a ja stąd zwyczajnie ucieknę.
Jutro zbadacie doktor Mrał.
Niedobra kicia!
Razem przekroczą ostateczną granicę.
To wielki krok dla ludzkości! To czemu sami nie polecicie, cwaniaczki? Pogadamy, jak wrócę! M- Macie lęk wysokości?
I T I Cinema zaprasza na odlotową przygodę w trzy D. Biała i Strzała podbijają kosmos w trzy D. Już od siedemnastego września tylko w kinach.